To, co najbardziej boli użytkowników samochodów, to utrata wartości, ale czy da się kupić nowy samochód w salonie, który po 5 latach nadal będzie utrzymywał względnie wysoką cenę? Sprawdźmy to. Utrata wartości to naturalny przebieg historii auta i nieważne, czy wyjeżdżamy z salonu Toyota Yaris czy Lamborghini Urusem, już w momencie przejazdu przez próg salonu wartość naszego samochodu spada nawet o 10%. Oczywiście nie dotyczy to zupełnie innej sfery motoryzacji, a mianowicie samochodów mocno limitowanych, po które kolejka chętnych ustawia się jeszcze zanim wjadą na taśmę produkcyjną, ale to temat na zupełnie inny odcinek. Mimo aktualnej sytuacji z dostępnością samochodów nowych, to średnio oblicza się, że największy spadek wartości samochodu następuje w pierwszych 3 latach i wynosi od 30 do 40%, a po 5 latach może przekroczyć nawet 50%. Sporo, prawda? Dlatego teraz przedstawimy Wam listę 10 modeli, które według wyliczeń firmy IntelliChoice, która od ponad 35 lat przoduje w analizie kosztów posiadania pojazdów, najlepiej utrzymują swoją wartość po 5 latach od zakupu. Zaczynamy od miejsca 10 i Lexusa RC. Nigdy nie był on wiodącym w segmencie luksusowym coupé, ale reputacja Lexusa w zakresie niezawodności pomogła mu znaleźć się w pierwszej dziesiątce. RC jest stylowym, dwudrzwiowym samochodem i może pochwalić się bogatą listą wyposażenia standardowego. Lexus oferuje go z rzędową turbodoładowaną czterocylindrówką, wolnosącym silnikiem V6 i genialnym V8, który w wariancie RCF generuje 472 konie mechaniczne. Nie jest to najszybsze, ani najlepiej prowadzące się sportowe coupé na rynku, ale osiągnięcie czerwonej linii przy 7300 obrotach na minutę RCF z pewnością będzie satysfakcjonujące. Lexus RC jest najlepiej postrzegany jako budżetowy samochód typu Grand Touring i być może to postrzeganie utrzymuje jego wysoką wartość na rynku odsprzedaży, która po 5 latach wynosi 51,9%. Golf R to najbardziej skoncentrowany na osiągach model Volkswagena. Wyposażony jest w mocny czterocylindrowy silnik o pojemności 2 litrów z turbodoładowaniem generujący 315 koni mechanicznych przenoszony na wszystkie cztery koła za pośrednictwem siedmiobiegowej, dwusprzęgłowej automatycznej skrzyni biegów. Wartość poprzednich modeli R pozostaje wysoka na rynku kolekcjonerskim, co pozwala sądzić, że Golf R ósmej generacji nie będzie wyjątkiem w nadchodzących latach. Aktualnie pięcioletnie samochody utrzymują 51,9% wartości. Choć ostatnia, piąta generacja tego modelu ma tylu samo zwolenników co przeciwników, to nadal Impreza świetnie utrzymuje swoją wartość i nie jest to związane tylko z rodowodem modelu, ale przede wszystkim za świetny napęd na cztery koła i fajnej dynamice jazdy. W tym rankingu średnia utrata wartości wyliczona została na podstawie wszystkich dostępnych wersji, a to oznacza, że ma tu znaczenie, czy decydujemy się na klasyczny wariant Imprezy, czy też wersję WRX, ale zaskoczę Was, bo zarówno jedna i druga świetnie trzyma cenę, a wszystko za sprawą entuzjastów marki, bo Subaru zazwyczaj kupują osoby, które te samochody traktują nie tylko jako środek transportu, ale wręcz jako pasję. Dla nich to po prostu legenda, To jest cenna legenda, bo pięcioletnie samochody utrzymują średnio 53,6% wartości. Może Was zaskoczę, ale amerykański napakowany sedan też może świetnie trzymać wartość. Dodge Charger oferuje szereg mocnych silników, a wersja SRT Hellcat dodatkowo ma mnóstwo prezencji, zarówno wizualnej, jak i dźwiękowej. Model siódmej generacji jest w sprzedaży od ponad dekady i jako taki wykazuje pewne oznaki wieku, szczególnie pod względem braków technologicznych czy problemów z prowadzeniem w zakrętach. Mimo to dobrze zachowuje swoją wartość, chociaż wersje z V6 pod maską znajdują się na dolnym końcu spektrum, to średnio jest to na poziomie 54,3%. BMW M3 łączy w sobie osiągi rodem z toru wyścigowego z fajnym samochodem do użytkowania, nawet do codziennych dojazdów do pracy. Obecny model ma duży moment obrotowy dzięki sześciocylindrowemu rzędowemu silnikowi z turbodoładowaniem i napędowi na wszystkie cztery koła. I choć to BMW, to średnio pięcioletnie egzemplarze utrzymują się na poziomie 55,3% swojej pierwotnej wartości. Podobnie jak inne pojazdy z naszej dzisiejszej listy, M3 ma szerokie grono fanów, a popyt na taką ikonę nigdy nie zmaleje całkowicie. Dodge Challenger plasuje się na tej liście nawet wyżej niż wspomniany już wcześniej Charger. Dwudrzwiowy muscle car Dodge'a jest dostępny z szeroką gamą silników od wolnossącego V6 do 807-konnego doładowanego silnika V8. To oldschoolowy muscle car pod każdym względem. Jego duża masa własna utrudnia prowadzenie. Brakuje mu technologii wspomagania kierowcy, a jego wyniki w zakresie bezpieczeństwa mogłyby być ciut lepsze. Ale występuje w wielu niesamowitych kolorach, wygląda fantastycznie i brzmi świetnie z większością dostępnych silników. Nie jest niespodzianką, że Challenger nadal cieszy się szeroką rzeszą fanów, a przez to średnia wartość pięciolatka wynosi 57%. Popularność i cena klasycznych modeli Porsche 911 mocno wzrosła w ciągu ostatniej dekady. Nowoczesne samochody sportowe Porsche 911 również osiągnęły coś w rodzaju natychmiastowego statusu klasyka, co odzwierciedlają ich pięcioletnie ceny odsprzedaży. 911 jest dostępny w oszałamiającej gamie stylów nadwozia i wersji wyposażenia, od niezbyt skromnego podstawowego 911 Carrera po oszałamiające Turbo S z podwójnie doładowanym 3,7-litrowym sześciocylindrowym silnikiem o mocy 640 koni mechanicznych. A takie chociażby 911 GT3 oferuje niezwykłe właściwości jezdne, niesamowity dźwięk wydechu i dynamikę, która zaciera granicę między samochodami drogowymi a wyścigowymi. Szukając pięcioletniego samochodu, nie bądźcie zaskoczeni, że cena, jaką zobaczycie, utrzyma się na poziomie 58,3% tej, którą ktoś musiał wyłożyć w salonie. Chevrolet Corvette Stingray oferuje osiągi na poziomie super samochodu za ułamek ich ceny. Jego odważna stylistyka, niezwykła wydajność i przystępna cena sprawiły, że stał się hitem. Samochód sportowy Chevroleta najnowszej generacji zrobił również na mnie ogromne wrażenie. Korwety są przedmiotami kolekcjonerskimi od dziesięcioleci. Biorąc pod uwagę, że najnowsze modele zachowują wartość na poziomie 61,2% po 5 latach, Można bezpiecznie założyć, że C7 i C8 Corvette Stingray również osiągną status klasyka. Porsche 718 Boxster i Cayman wyprzedzają 911 pod względem utrzymania wartości w okresie 5 lat. Te dwumiejscowe auta chwali się za zachwycającą równowagę w prowadzeniu i świetne silniki. Porsche wprowadziło do gamy również 718 Cayman GT4 RS, które może pochwalić się sześciocylindrowym silnikiem, który zawstydzi nawet starsze 911. Dzięki doskonale zachowanym wartościom cenowym Porsche 718 Cayman GT4 oraz 718 Spyder zdobyły nagrodę IntelliChoice za najlepszą ogólną wartość w 2022 roku, a aktualnie wynosi ona 61,7%. Samochodem o najlepszej wartości od sprzedaży na rynku jest Ford Mustang Shelby GT500, który po 5 latach utrzymuje średnio 64,2% swojej wartości. Ponadto jest to zdecydowanie najlepszy Mustang, jaki kiedykolwiek nosił tabliczkę znamionową GT500, szczycący się niesamowicie mocnym silnikiem V8 z doładowaniem, który kocha tory wyścigowe. Ten samochód ma tyle pozytywnych aspektów wynikających z jazdy nim, że każdy właściciel GT500 wybaczy mu koszmarny apetyt na paliwo i że jego wnętrze nie różni się zbytnio od innych modeli Mustanga. Nazwa Shelby wciąż cieszy się dużą popularnością wśród kolekcjonerów, więc nie dziwi nas, że najlepszy w historii Mustang nie ma problemu z utrzymaniem swojej wartości. Tak prezentuje się top 10 samochodów, które najlepiej trzymają swoją wartość. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o takich rezultatach. Możecie też podzielić się z nami propozycjami, które modele premierowe z ubiegłego roku, czy też obecnego mają szansę na podobne wyniki. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Jeśli spodobał Ci się ten film, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Koniecznie też zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, a wtedy nie przegapisz kolejnych filmów. Na dziś to wszystko. Widzimy się w kolejnym materiale już niebawem. Cześć!